Siemaneczko, widzowie. Ogólnie podobno shorty są fajne, więc stwierdziłem, że nagram shorta. Tak, nagram shorta. Otwieramy pika 1 4 8 6 plus i otworzymy to, co miałem wczoraj na live, już zdobyłem za codzienne logowanie, czyli 5 razy 8 5 plus i paczkę z shapeshifterem. No, obstałem, że mi dropnie nic, bo tak właściwie takiego mam farta w tej grze, ale dobra, możemy zacząć. Otwieramy pika 1 z 4 8 6 plus. I no 8-8, nie ma tragedii, może się przyda na jakieś SBC, no ale mogło być zawsze lepiej, więc w sumie to nie jest jakoś mega. Teraz przechodzimy do potężnego sklepu i tam czekają nas trzy paczki. To jaką jeszcze paczkę mam? Nie wiem, jakąś tragiczną pewnie. A, 2 razy 8 plus, dobra, okej, no to otwieramy najpierw to. Uwaga. Walkout, ej! Dobra, no, na szczęście nie Modric, bo ja Modricia mam. Jakbym trafił Modricia, to by było słabo. Chociaż nie wiem, czego nie przepaliłem przypadkiem. Nie, nie przepaliłem go, na pewno go nie przepaliłem. Albo nie. No nie wiem, nie wiem, czego mam, czy nie. Dobra, 5 razy 8 5 plus. Uwaga! Nie ma shapeshifter, ale jeżeli jest walkout, ma 8-8 Marquinhos, ok. To może być w środku. Liczę na to, ale nie będzie. No nie będzie. I mam duplikat, no nie. No to widzimy się za chwilę. Dobra, I am back. Przepaliłem pierwsze SBC o Totsa. Może to zrobię w drugim shorcie, otworzę tego Totsa. Jeżeli pod tym shortem zostawicie 5 łapek w górę, to robię drugiego shorta, gdzie będę otwierał paczkę z wymiennym Totsem. A tutaj mamy takie karty potężne. Bierzemy je do klubu. No i co? Przechodzimy do paczki z shapeshifterkiem. Mam nadzieję, że w ogóle to zaliczę jako shorta. Bo dość długo to trwa, ale dobra, trudno. Błagam. Niech mi dropnie coś ciekawego z tego shapeshiftera. A najpierw to musi załadować sklep, więc no. Dobra, udało się, załadowało mi sklep po 2 minutach, więc to. Proszę. Coś dobrego. Błagam. Francja, Esio. Potężny Oliwier. W sensie nie jest jakiś mocny traf, ale Olivier Giroud.